Część pacjentów trafia do mnie zgłaszając skoki ciśnienia, ale problem jest dużo głębszy. W większości przypadków jest to wynik niewyrównanego ciśnienia tętniczego w spoczynku. U każdej osoby ciśnienie wzrasta w emocjach czy w wysiłku fizycznym. Jak bardzo ono wzrośnie, zależy między innymi od wyjściowego spoczynkowego ciśnienia. Jeśli w spoczynku jest około stu dwudziestu, to w wysiłku powiedzmy będzie sto pięćdziesiąt. Jeśli jednak zaczynamy wzrost od poziomu spoczynkowego sto pięćdziesiąt, to w wysiłku fizycznym czy w emocjach, zdenerwowaniu może dojść nawet do stu osiemdziesięciu czy dwustu i dawać objawy duszności i ucisku w klatce piersiowej w wyniku nadmiernego obciążenia serca generowaniem takich ciśnień. Jaki z tego wniosek? Jeśli czasem odczuwacie wzrosty ciśnienia, skoki ciśnienia, mierzcie ciśnienie regularnie dwa razy dziennie, niezależnie od samopoczucia. Jeśli spoczynkowe pomiary regularnie przekraczają sto czterdzieści i lub dziewięćdziesiąt, zgłoście się z tym do lekarza.